Man, and I ain't got time to shake your hand. Get that style check, put it in pocket
Cześć, youtuberzy, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja nazywam się Batman, no i Wolnar przeszkodził mi w przywitaniu, jest właśnie dzisiaj ze mną Wolnar.
Chyba tak. Cześć, Gacki.
Słuchajcie, no i pod ostatnim odcinkiem wbiliście 700 łapek, jest to nadmiar tego, co mieliście wbić, no i macie kolejny odcinek, no i słuchajcie, zwiększamy trochę limit łapek, jak było 500, no to podwyższymy o ile, Wolnar? O 100?
O 100, 120.
Nie, no o 120. Czyli teraz wbijacie 620 łapek pod tym odcinkiem i macie nowy odcinek właśnie z Wolnarem.
O 120.
A, słuchajcie, bo to jest coś nie halo. Wolnar, tutaj, macie jego twarz teraz, tutaj.
O, czekaj, to mnie... Dobra, to coś dla mnie, to mnie zaciekawiło.
Klikacie na tą twarz i pojawia wam się jego filmik, który nagrał właśnie z serwera dzień wcześniej, czy tam 2 dni wcześniej, z Patrycją, tak?
No nie klikaj, nie cykaj się, klikaj, klikaj, stary.
Kliknij na niego, polub ten filmik, ma być przynajmniej tam 100 lajków, rozumiemy się?
Kliknij wbrew, wbrew.
100 lajków więcej. Ile masz teraz?
Teraz jest 208, to dobicie 350, 350.
No to musi być 300. No dobra, no to 300, 350 jak dobijecie, to ja jestem z was dumny, nie dobrze?
Będę szczęśliwy.
I coś pomyślimy.
Ja też.
Coś pomyślimy nad wami i mi wbijacie 620 łapek i lecimy z następnym odcinkiem. Z Wolnarem. Z Wolnarem.
Dokładnie, dokładnie tak, dobra, a teraz spadaj.
Słuchajcie. I jeszcze wam coś powiem. Jeżeli... A, dobra. Jeżeli wbijecie te 620 łapek, wtedy opowiem wam historię, dlaczego noszę kapelusze na głowie. Okej?
Ej, na ile się wkopujemy w ziemię?
No, czekaj, tak na 4, tak na 4, żeby były 3 do góry sufitu, wydaje mi się. Raz, dwa, trzy, no żeby było 3 sufitu. Dobra, Wolnar, ja tu przez przypadek wpadłem, bo chciałem dać płotki. Czekaj, bo jeszcze nie mam craftinga tutaj danego.
Ej, czekaj, ej, przyjacielu, bo ja mam coś dla ciebie. Widzisz, w ogóle ja zapomniałem. Zobacz. Stary, najnowszy nabytek do... Czekaj, bo tu nie mogę postawić.
Sedes?
Tu ci
To na dole, na górze daj mi wannę.
Patrz, tu chodź.
Dobra, git. Podoba mi się, okej.
Plum, plum.
Ale słuchaj, na początku dam gdzieś tutaj jeszcze...
Możesz się, stary, popluskać.
Dam tu jeszcze gdzieś crafting. No na razie taki prowizoryczny dam przed wejściem. Bo mam, przepaliłem kamienia, co nie? U kogoś tam w domu, bo był węgiel. Nie wiem, zaraz wam pokażę, w którym. Chyba u Narfa to było, o tam. Bo miał węgiel, to poszedłem i przepaliłem trochę tam jeszcze stone'a mu podkrałem, no i wyszło, że mam 4 staki stone'a i mam 4 staki kamiennych cegieł. Właśnie z tego chcę zrobić tutaj ścianę, wiesz?
Tu ścianę?
Tak, ściany z tego.
Ale chcesz więcej kamiennych cegieł? Bo ja mam.
Ja mam właśnie ten, mówię, że mam 4 staki. A powinny 4 staki wystarczyć, wydaje mi się.
A. No jakby brakło, to ja mam jeszcze dużo, bo ja zwiedzałem w dungeonach.
No tak, bo ty jeszcze ten swój dom robiłeś?
No i mi zostało dużo.
No to git, git. No i słuchajcie widzowie, dzisiaj z Wolnarem, tak jak wam obiecywaliśmy, będziemy budować...
Podłoga drewna?
Tak, podłoga z drewna. Będziemy powiększać taki tutaj miejsce, gdzie będą znajdować się skrzynie. Będzie on taki... Oj, przepraszam, przepraszam.
Ała!
Będzie on taki trochę większy.
Gięło cię
No bo musi tutaj być jednak magazyn na skrzynię. Będzie on taki wokół siebie zrobiony i będzie on cały wyłożony naokoło... Czym to miał być? Bo zapomniałem. Szkłem.
szkłem.
Szkłem, żeby po prostu był widok z każdej strony, taki ładny widoczek z każdej po prostu strony, nawet żeby ktoś mógł mnie po prostu podglądać. Więc musimy się tutaj z Wolnarem przekopać. Jeżeli nie będziemy nic ciekawego gadać, to dajemy wam timelapsika, a jeżeli będziemy coś cały czas ciekawo pitolić, to bez timelapsika lecimy.
No będziemy ciekawo pitolić.
A! No i znowu słuchajcie, zapraszam was z Wolnarem na stronę internetową hollyhawks.pl, a także zapraszam was na co? Na co? Na grupę na Facebooku.
Na grupę.
Rośniemy tam już naprawdę w siłę, jest już nas coraz więcej. Was
Prawie 600, 500, 511 osób na tą chwilę jest.
tak, dokładnie, 511 osób jest, więc wbijacie po prostu masowo tam, jesteśmy bardzo z was mega zadowoleni. No i jest naprawdę mega.
Tylko jak inaczej, Batuś, ale trzeba...
Wolnar, powiedz, że masz łopatę. Powiedz, że masz dla mnie łopatę.
Synu, mam jedną, mogę ci podzielić się.
Nie, no to weź skraftuj. Ja...
No to weź sobie tą, a ja mam kilof, to ja podłogę zacznę wymieniać.
Dobra, okej, to ja zacznę tu kopać.
Ale Batuś, czekaj, co do grupy to trzeba powiedzieć tak, jak wbijacie, to wbicie powiedzmy, no nie wiem, napiszcie jakiś przyjazny post, siemaneczko, pozdrawiam z odcinka Batmana przykładowo.
O, gitara. To będzie naprawdę fajne.
Tak, żebyśmy wiedzieli skąd, od kogo jesteście, bo naprawdę tam jest cała masa, wszyscy z hollyhawks i wszyscy widzowie, że tak powiem, się mieszają, tak więc będzie przynajmniej miło, bo będziemy wiedzieć, od kogo widzowie, tak.
Od kogo jesteście? Dokładnie. Tutaj Wolnar ma w 100% rację. Komu mamy przybijać piąteczki, prawda? Bo to jest ważne.
Komu mamy zapłacić za reklamę grupy.
O, tak, tak.
A, ej.
A, Wolnar, bo...
Ej, ciebie też lagło?
Tak, troszkę, ale my głupi jesteśmy, bo ja skraftowałem kamienne cegły, to jest też do widzów. A my to będziemy wszystko wykładać z tego.
No, ale...
Z... No, jak to się ze szkła.
Tego. Aha.
Ale to nic, my to...
Ale ja jakby co inaczej, ja mam w domu szyby, ale ja mam zwykłe szyby, nie mam tych grubych.
Ale nie, lepiej te szkło. Tak. Możesz mi dać szkło, to ja tutaj będę już rozkładał, ok? Rzucisz mi?
Tylko że ja nie przygotowałem się zbytnio, bo ja wziąłem tylko dwa staki ze sobą.
No to wystarczy, w zupełności.
Aha, no dobra, no to trzymaj.
W zupełności.
Trzymaj.
Słuchajcie, Wolnar, tak jak mówicie, to jest taki mój trochę murzyn pomocny, no ale taki nawet też się...
Dobra, nazywaj rzeczy po imieniu, powiedz, że po prostu znalazłeś se frajera, który ci buduje. I tyle.
Ja tego nie powiedziałem, słyszeliście sami, za jaką osobę się on uważa, więc jeżeli tak jest, no to niech tak będzie. Amen.
Amen. I Bóg zapłać, krzyż na drogę.
Krzyż na drogę. Paciorek omówiony.
Ej.
A, słuchajcie, pod ostatnim odcinkiem wydarzyła się bardzo wiele kontrowersji, ponieważ obraziłem kobiety, które nie posiadają piersi. I jedna właśnie z takich dziewcząt postanowiła odpowiedzieć właśnie mi na taki komentarz. Ja udzieliłem się i chciałem bardzo serdecznie przeprosić za to, że osoby, które nie mają po prostu piersi albo mają mniejsze i czują się urażone, bardzo przepraszam, macie rację. Wolnar też ma małego.
Batuś, ale tu pod szkłem zrobimy ten, z kłobla.
Tak? A nie z kamiennych cegieł? Bo ja myślę właśnie, że z kamiennych cegieł.
Ale kobel moim zdaniem będzie tu też fajnie pasował jako taka ten, wytłuczka.
Okej, dobra, no dobra. To niech tak będzie. To niech tak będzie.
<clears throat> Szkło zepsułem.
Jak ci się wydaje, będzie tu ładnie wyglądać taki dom? Wydaje mi się, że tak.
Nie wiem, ale wiem.
O, to tutaj damy kamienne cegły. O tu, w tym miejscu, bo tutaj jest wejście do mojego domu. To wyłożymy tą ściankę jedną kamiennymi cegłami.
Czekaj, czekaj.
A, jeszcze balkon musimy zrobić. To balkon też akurat będzie nadawał się git na kamienne cegły. No i tak jak wam mówię, przepraszam bardzo serdecznie osoby, które uraziłem.
Nie no, to Batman, powiedzmy sobie wprost, no one... <laughs> Wiesz jakie, patrz, spójrz na mnie.
Tak.
Patrz, z przodu deska, z tyłu deska.
Tego nie ja powiedziałem, więc jeżeli macie hejtować, to hejtujcie Wolnara.
<laughs> Nie, to powinno być tak, z przodu plecy, z tyłu plecy, Pan Bóg stworzył cię dla hecy. <laughs> Ej, ale słuchaj, nie przejmuj się, ja też miałem taką wtopę, bo po jednym z live'ów była rozmowa właśnie na temat damskich klat.
<laughs>
<laughs> Damskich klat, zaznaczam, klat.
<laughs>
<laughs> I stworzyłem grupę, no stwierdziłem, no kurde, no jak dziewczyny same się z tego śmieją, to stworzyłem grupę, Płaska Fanka. Stary, jak one mnie okrzyczały, 36 dziewczyn po mnie jechało z góry do dołu, wyobrażasz to sobie?
No to współczuję.
Bo rozmawiałem o ich klatach, że są niewielkie.
Rozumiem. Rozumiem ten ból.
No. Nie wiem, no, o co się tu gniewać? No, że ktoś jest płaski, to od razu trzeba się gniewać z tego powodu.
No, ja uważam, że nie, bo geje mają małe i dlatego ten.
Z tej strony też robimy balkon.
No właśnie nie wiem.
Batek.
Jak ci się wydaje?
Tu. Mi się wydaje, że można... No bo kurde, trochę szkoda, że to szkło już ten... Ale z tej strony też by fajnie balkon wyglądał.
Już się szkło kończy, więc Wolnar, pójdź szybko do swojego domu, idź przepal i jak wrócisz, to po prostu widzimy się za chwilę.
Ty, ale...
Okej, słuchajcie, ja sobie tutaj tak kopię powolutku, czekam na Wolnara, już dzień nastał. Jak widzicie, wyszedł i wszedł na serwer. Zobaczymy, co się stało.
User entered your channel.
O, zaraz powie, właśnie, tak jak myślałem, widzowie kochani,
Wywaliło mnie!
User joined your channel.
powiedział, że go wywaliło, no ale my się tym nie przejmujemy, my kopiemy tutaj dom dalej, to pomieszczenie, no i czekamy na niego, aż kiedy przyniesie to szkło.
Nieprawda. Ała! Ała! Pająki w mym domu!
Dzień już minął.
On tam się chyba bije z pająkami. Znaczy dzień już nastał, więc my dalej po prostu tutaj kopiemy.
Hey, wake up.
Przepraszam, zostałem na chwilę przeniesiony do menu interakcji, ale po prostu zostałem społkowany przez jedną osobę na TeamSpeaku.
Dobra, czekaj.
Jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam was na TeamSpeaka teamspeak.hollyhawks.pl.
Hey, wake up.
No i zostałem społkowany przez Leona, który mnie ponownie społkował. Bo chyba chce mieć fame, bo jest rudy. Co nie, Wolnar?
Hey, wake up.
Wystarczy półtorej? Bo moje piece nie wyrabiają.
Pozdrawiam go. No powiedzmy, oj, prawie spadłem.
Czekaj, tu stary.
Powiedzmy, że no zaliczę tobie i niech tak ci będzie, no ale jeżeli nie starczy, no to po prostu widzowie ciebie wtedy ukatrupią dziewczyny generalnie, bo je uraziłeś i ja czuję się też urażony.
Nie ej, dziewczyny, nie, ja rozumiem. Dobra, macie coś, macie. Tam, nie jesteście płaskie.
Czuję się urażony jak one, bo Wolnar jest chamem i prostakiem, prawda?
Nie, nie, ej, dziewczyny. Nie, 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 ej, nie, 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 bo będą łapki w dół. Nie, nie wyglądacie wcale jak deska do prasowania. Nie, tylko nie łapki w dół.
No dobra, nie będzie łapek w dół. Dobra, to nie. To był żarcik.
O, dzień dobry.
To był żarcik kosmonaucik.
Żarcik kosmona. Ale suchar. Ale suchar. Ej, tu szkło?
No. Dobra, Wolnar. Więc ja tak spojrzałem, to nie pasuje w ogóle na skład jakiś magazynowy, więc to będzie po prostu taki salon ładny.
Tu zrobisz se... Nie, tu sobie zrobisz ten. Wannę stąd przyniesiemy, stary. Tu się będziesz kąpał.
Dobra, to tutaj zrobimy łazienkę, tak?
O, to, i tu będziesz, tu się postawi kibelek. Nie, bo to tak trochę nie bardzo.
A mi tam nie przeszkadza.
Będziesz sobie bał do rzeki.
Tutaj jeszcze szkło brakuje. A mi to tam nie przeszkadza, ja lubię po prostu... O! Tu damy kibelek, bo ja będę chciał się załatwić po prostu na przestrzeni większości ludzi. Więc w następnym odcinku jest git. Słuchaj, Wolnar, w następnym odcinku zrobimy tutaj, co nie, tu w dół. Wtedy ten taki zabunkrowane pomieszczenie na skrzynki, bo już będzie po prostu tam głębiej, nie dokopiemy się do niczego, tylko po prostu takie wielkie pomieszczenie na skrzynki zrobimy, ok?
Okej.
Dobra, to na tyle w dzisiejszym odcinku. Subskrybujcie mnie, subskrybujcie Wolnara, wbijajcie 620 łapek, 12 minut minęło, ja się z wami żegnam, na razie i cześć!
Już?